Idziemy w takim razie do środka. Hej, bocymy, bocymy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
No. Na wieki wieków.
Hej, bocymy, tu, tu.
Je, Wojtuś, tyś tutaj troszkę zdrowia tyś tu stracił na pewno.
Hej.
<laughs> Twoja siostra, twoje, twoje siostry, twoje, te, no, to, to, no przychodź, że to tu wisi.
Jezus, za Kingusia jest tutaj.
<laughs> Ja?
O jak to jej miło, to fajnie. Ej, Boże, fajnie. Jest i królowo Związku Poznacza Kingusia Macerowanej.
A ja. Jeszcze muszę jej honorowsze miejsce znaleźć, bo to tu ją powiesiła mama, ale ja tu niektóre muszę powyrzucać, wiesz, a powiesić, powiesić.
A powiedz mi, ta kołysk kiedy jedna i druga.
No, kołyska jest, bo jak się, bo jak się chrzciny odbywają nieraz, no to jak dziecko mają, wiesz, bo wynajm, wynajmują na chrzciny, no to trzeba dziecko do czegoś włożyć.
Koń są, są kicje. Wiem.
A to jest z kuboterki sądeczki, które robił świetny stolarz, nazywał się Stanisław Szymoszek Gąsienica, który był uczniem Wojciecha Brzegi. On to robił jako wózek dla swojego, dla swojego syna chyba wtedy i to miało jeszcze kółka, widzisz, tam jest, tam są te takie otwory w, tych, w, strama, w stramach i potem tata mój dorobił do tego plozy.
Tak.
I, i, i ma Hankę małą, ja siostrę mama woziła, woziła w tym, a potem wnuki. No i, i tu jest uzganiane ojcu.
Jezus, ale to historia. Ej, jest to historia, Jasiu, jest to historia, patrz.
Jest uzganiane, bo to wiesz, co było, to do jaty, do jaty, do jaty. No.
Każdy chyba z tych rzeczy ma swoją historię, prawda?
Aj, tak. No i potem wiesz, zabudowali stopniowo, to zabudowała, potem dobu-, dobudowała kuchnię, nie?
Aha. No bo te skalsi trzeba było to ważyć, cyćko, nie?
No i tak, no coś tam nieraz trzeba było uważyć, no. A wiesz, kuchnia jest no, taka trochę traperska, ale, ale funkcjonuje do dziś na piec wielki i wielki i tej.
Ale tutaj dalej się odbywają też dalej spotkania, jest sens.
No, odbywają się ludzie, wiesz co, pytają, to jest osiemnastki, panie chrań. No to chłopie to nago, bo nieraz to, to, osiemnastki, nie osiemnastki, yy, yy, urodziny, no to wiesz, musimy to utrzymać, no to w jakiś sposób się, się wynajmuje.
No i to żeby funkcjonowało, żeby to też, żeby ta historia się two- dalej tworzyła i dalej trwała, nie?
I funkcjonuje, no widzisz, po, po, tak jest.
Bo to jest...
Ale filmy, chłopie, teraz kręcili tak. Film z Poskromienie Złośnicy dwa, potem program telewizyjny Biesiada Góralska, no to tu i, i tam scena była postawiona.
A dobry był ten program, bardzo fajny, nagrałem go.
No. No, najlepszy chyba z tych, tych wszystkich, bo ten. No a wiesz co, mnie jako, jako wiernego poddanego Najjaśniejszego Pana, to go musiał tu powiesić.
Wiem, że jesteś ogromnym fanem, powiedz troszeczkę, bo to zawsze cię pytam o tą historię, jakie to dla ciebie ma znaczenie, ta, ten, ten Franc, jak to się go fajnie nazywał?
<laughs> Wiesz co, ja, ja, ja wiem, że, że to na pewno jest tym wiele kontrowersji z tego powodu, że a, zaborca, a, bo to, a.
Kontrowersji? Mhm.
Ale wiesz, takie były czasy, jakie były wtedy, no nie byli tak strasznie dobrze uposażeni, ale jak nasi dziadkowie, no i No, gadali, jak było, jak tak było, za Franca Józefa, to, <laughs> to nie było, nie? Bo to byli młodzi, bo to do, do wojska go tam wzięli gdzieś, nie na Sybir, <laughs> bo my chwała Bogu Sybiru nie byli, no na przykład, na przykład był se w Dalmacji, <laughs> albo, albo gdzie, no ujrzał świat, inny, ten, ciepły, przyjemny. No ale, ale poza tym no, wiele inwestycji wtedy powstało za, za jego panowania, a po drugie był, to był naprawdę dobry człowiek. I y, kiedyś świetna była konferencja na Zaolziu, w Beskidzie Śląskim, tam na tej czeskiej stronie był naszych goroli śląskich Polaków, gdzie y, ja między innymi miałem swoją prelekcję na temat tego, co powstało za, za jego bytu. No, kolej do Zakopanego, no jasne, że ona była prywatna, ale pozwolił. Pozwolił na języki narodowe. Był język polski w urzędach, w szkołach, tak samo w Czechach czeski, tak samo w, w, w Chorwacji chorwacki, ale na Węgrzech madziarski, ale miał chłopie, no oficerowie na ulicy nie mogli gadać no po niemiecku, nie? A, a pradziadek Hani mojej Józek Bachleda, który już był siedem roków, bracie w Schönbrunnie nauczył się po niemiecku to perfekt, ale po francusku od, od braci Czarnego ze Senegalu, który tam był po, na dworze, nie wiem, podany jako nie służący chyba, bo czy, albo jaki, jaki po, po, podarunek, wiesz, to był od, od dworu francuskiego pewnie dworu.
Kamerdyner. Aha. Niesamowicie.
No i, no i jest to...
Jest też oryginalność tej postaci, nie?
No ale wiesz, to są te romantyczne czasy dla Zakopanego bardzo z, y, y, ważne, bo to się wtedy, ważne, bo to się, bo to się wtedy, wiesz co, no odkryło y, i tak dalej. Zbójnictwo też było wte, wtedy, no na, na wymarciu, ale było, nie? No a gaździną masz tu świetnie z, sportretowaną przez y, Tytusa Byczkowskiego. Patrzcie, to jest ino pastela, ale, ale jest podobieństwo świetnie chycone, uśmiech.
Niesamowicie. Niesamowicie.
Ile, ile ma portretów takich malowanych, to na mało którym jest podobno, trochę tak do.
Wiem, wiem.
A,
To najbardziej odzwierciedla postać.
no.
Na górze co to, to byłaby taka druga izba, tam też się siedziało?
Nie, na górze jest, na górze jest, wiesz co tu, ten, ja tu zrobię bramkę, żeby nie łazili, ale zaparł ten teraz na klucz.
Aha.
A tam jest jeszcze tak, żeby można siednąć, nie? No tak, żeby widzieć, że dodatkowe miejsca.
To jest jeszcze dodatkowe mi.
No tu możesz zrobić, tu wiesz, z liter, te z liter są zrobione porączki, tu, żeby, nie wiem, nie?
Ej, bo bocem, bocem, <laughs> bocem, Jezus.
Że, ale się moja okropnie martwi o to, <laughs> Że jak się który oprę i że to się zabije i nie bardzo na tą górę, no jak już jest tych ludzi więcej, to się puszcza.
Wiem. Wiem, ale byłoby lepiej, żeby nie wychodzili tam.
A nie, chłopie, tam wylazło ludzi.
Najlepiej by...
Mój Szczepan robi Sylwestra, wiesz, dwa razy zrobił tu takiego Sylwestra, fajnie, z, z dobrą kuchnią. No, pomimo taki, takich warunków, dobry kucharz, bracie, jak trzeba, to na watrze uważy, nie? To, a nie, a, a ten. No i, i, i dwa razy był Sylwester. To, to, to z, było pełno, no i na górze też się musieli zmieścić, bo się...
Troszkę tu historii też jest, co widzę, to to tam podobne co.
No to wiesz, gdzie, no, to ktoś się jak jej przyniósł oprawione, tu z wes patrz, weselo z Marysią Jarząbkową, e, Marysia tu ważyła, nie?
No.
Poltkowa Jarząbkowa, no p, p, Leopold, teraz my go pochowali dwa dni temu. Muzykant z Boharabku. No tu też masz cesarski <laughs> jakoś odprawa tych generałów, oficerów, ale mam takiego znajomego, co mi poseł, wiesz, co, co znajdzie w antykwariacie z tego, to mi, to mi oprawia i poseł.
Tak. No. No to tutaj wspomnień.
No i mama, mama była też mecenasem mojej, mojej działalności. No i ten kilim, co tam wisi, to jest, to jest mojego projektu i to właśnie kilim się stał hitem, muzykanci, a robiła tego, tkała Broncia e, Tatarka z Kościmisk.
Mhm.
No i obrazki. Y,
Jako była specjalność, jako chodzi, bo o COVID, o przepitkę? O, jako, co, co najbardziej tu się lubiało?
a wiesz co, one, one robiły cytrynówkę. Robiły cytrynówkę, bo ta cytrynówka stała się modną.
Cytrynówkę, nie?
No, no Marysia Jarząbkowa miała na nią swój recepis.
Bocem kwaśnica, ej, smry.
O, kwasica to była podstawa, no i e, zimno płyta, no to wiadomo co, oscypki, nie oscypki, co.
Ej, posiadał było pięknie. Także życie, życie tak troszeczkę, jakby nie było, no stanęło trochę tutaj w tym, w tej...
No, no wiesz co, no, nie, nie na co dzień się tyle nie dzieje, ale przychodzi weekend, no to, to, to się dobijają. No a tacy,
I w, kto wtedy się tym zajmuje? Kto to się tym zajmuje?
no wiesz, my robimy w ten sposób, że <laughs> Sprzątam, sprzątamy, to, to, to robimy sami. No. Ja nawet nie temu, ale <laughs> sobie gadał, ale moja osobiście siuruje potem tą podłogę, no bo więc to bieda nawet kogo w tej chwili upytać, no.
Mhm.
Ale, ale nieraz przyjdzie ktoś jeszcze, nie ważymy.
Kucharka jest ta sama, co nie ważycie.
Raczej wiesz co robimy, jak już tak naprawdę ktoś chce, no to się kuchnię im otworzy, ale tak, te sylwestry albo co, ale, ale tak to, to catering se zamawiają.
Wiem. Bo to dzisiaj łatwo, to nie ma.
No i jedno muszą zrobić, zabrać śmieci. Bo jednak jest te, tych, tych śmieci w tej chwili jest tyle, że to dawno nie bywało. Nie, jak się ważyło, to nie było jednorazowych yy, tych talerzy ani, ani nic, ale, ale furt się coś dzieje, także to znowu Rafał Sonik robi dla tych co roku, co roku dla tych yy, emerytowanych naszych mistrzów sportu.
Wiem.
Dla tych, że coraz ich mniej ubywa, co roku to ubywa, robi, robi tu spotkanie. No, za, co chwila jest telefon. A ci, co wiesz, do mamy przychodzili, przychodzą sobie nieraz w dzień, nie ma żywego ducha, siadają na ławkę pod ścianą. No i zawsze ich opadnie refleksja, no bo wspomnienie.
Wiem. Wspomnienia, co wspomnienia.
No i nieraz się idzie, przychodzę, patrzę, o siedzi ten albo tamten, e, przyszli se tak tu.
Tak bez zapowiedzi, tak przyjdą se się siednąć pod swoim.
Po, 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 po tak siednąć, piękna pogoda, no to wiesz, jak tam fajnie pod ścianą jest, nie? Albo tu przy stołach, no, na Giewont jest widok jeden, jedyny.
Pójdzie się popatrzymy, popatrzymy, bo to jednak to jest jednak...
Niedługo Zakopane tak zabudują, że, że chłopie nie będzie, nie będzie Oj, no ale może się wyłupi.
Ej Jezus. Zaś nic już zaś zacno zaś polewać troszeczkę. No, patrzaj.
A, a jak się...
I to, a tu już dalej pole cyje tutaj dalej to do.
No i jeszcze za płotem jest, to my dokupili to ci ja z, tu od środki Joski Karpielki, a tamten posek, jak idzie wyciąg, to jest dokupione od pani Bronci Warcokowej, tu sąsiadki.
Aha.
To my dokupili tak samo.
Co byś to tak, <clears throat> co byś tak mógł powiedzieć, że to tak jest Aspen Zakopanego, jak chodzi o tą, o tą dzielnicę tutaj?
No, takie, takie aspekt, wiesz, jak <laughs> takie, takie, takie
Prime area, tako, tako najbardziej, najbardziej szacowno, nie?
<laughs> no, wiesz, żeby nie te cholera bloki, co nas nastyrmali tam, wiesz, te teraz ich tu chwała Bogu nie widno, ale, ale to, to, to tam była kiedyś fabryka nart, to, to, to ten ta kopaka stoi brązowo.
Nie widać z tej strony. Mhm.
I, i to, co tą ulicę Stolarczyka, to przebili ludziom wezno piękniejsze ogrody, nie? I zabrali tam jeszcze za komuny na bloki yy, przy ulicy Kościelnej, to tam od tam stary kościół. Yy, bo pan Sieciechowicz był taki, to on klasy robotniczej nie, do dziury żadnej nie wsadzi. I no piękniejsze ogrody ludzkie, bloki paskudne, wstrętne wstawili, które z Kościeliskiej, z najstarszej w Zakopanem Ulicy, najstarsze, najstarszego miejsca ze Starego Zakopanego widno i
Widzę, że się złość bierze za każdym razem, jak o tym godos.
a no ja wiesz co, tamtą stronę mogę patrzeć, ale do tyłu nie mogę.
Hmm. Jednak ta historia też jest brzydko, corno tako, tej, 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 tej komuny i obsadzania tymi blokami, psucia architektury.
A, tak, ale dziś, ale dziś słuchaj, sami se, sami se ludzie robią, bo sprzedają i za chwilę są obudowani, lepiej deweloperką, która nikomu w Zakopanem nic nie przynosi, bo oni przyjadą, posiedzą, a potem swoich gości poślą se do, do, do apartamentu. O tam, o, to co widno te dachy, o, te, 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 tu, tu po prawej stronie, no to jest, to tam chłopie jest, na stałe siedzi no parę osób, a tak to jest ino, to ino we święta, weekendy, we wakacje.
Mhm.
No i, i jest przyjazd, no i co jest to, miasto z tego nic nie ma. Yy, jeszcze nie wiadomo Zakopanem, ale w Kościeliskach co się dzieje, albo gdzie. A poza tym już się, już się więcej, ja uważam, że się więcej nie da. I po prostu powinni się dobrze nad tym zastanowić, bo se nasi kochani de, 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 deweloperzy jeden sposób na życie mają. Na, nabudować, kupić, nabudować i sprzedać. Nie, że się chycą innej roboty.
Ale ktoś też musi na to wyda- zgodę dawać. To jak to, jak to działa?
No jeżeli jest, coś się może, to się w tych planach yy, miejscowych one się zmieniają, to się w jakiś sposób stara to, żeby do tego dalej nie, nie się to nie, nie, nie rozprzestrzeniało po, po takich miejscach. Niech tą substancję, co jest przy centrum, niech tam, tam uzupełniają, niech tam remontują, niech tam wymieniają. A, a to coś, to, to niedługo będzie tak, że tu przyjdą i zapłacą za to, żeby Giewont widzieć. A moja mama to przewidziała taką. To nie chodziło o tą zapłatę, wiesz? I sobie ten Giewont kochany był, jest, sobie go jeszcze do kielu tego widno, no.
Cały, cały urok, cały urok tego wszystkiego.
Tak.
I zaś se po lewo, zaś se po lewo.
Po lewo, ale jak się rozwidni, to jak się wyłupi, to, to ty, to wejdzie.
No tutaj można powiedzieć, że z minuty na minutę się zmienia aura, tak?
<laughs> No to jak w tropikach, no.
Tu dużo nie trzeba. No.
Jeśli powiedział, rano po dziewiątej była przecudna pogoda, potem przytusz była, no ale co, no, lato, jeszcze lato.
No, te, tej zimy też troszkę tutaj jest, nie? Tu jest więcej tej, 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 tej...
Dziewięć miesięcy, a potem jest samo lato, ale jest to tak, tak po lewo, to jest inne, tak zawsze powtarzam, ujka tatka Giewonta. Chwała Bogu, niech poleje, to się grulki podniesą. Ale kurwa, w Zakopanem Zakopanem chyba nigdy ani pół grula nie doszło.
<laughs> Dobra. <laughs> To co, wracamy się do albumu, do twojej książki, do opowiadania?
Aha, idzie, idziemy tam.
Idziemy.